Pieniądze. Używamy ich dosłownie codziennie. Cała światowa gospodarka się na nich opiera, a jednocześnie, no cóż, mieszczą się w portfelu. Ale czy tak na serio kiedykolwiek zastanawialiśmy się, czym one właściwie są? Właśnie tym się dzisiaj zajmiemy i spróbujemy to wyjaśnić w tak prosty sposób, jak to tylko możliwe.
No właśnie, czym są pieniądze? Okej, pierwsza myśl, jaka przychodzi do głowy, to monety, banknoty, może cyferki na koncie w banku. Jasne. Ale wiecie co? To tylko ich forma, taka zewnętrzna otoczka. A co jest w środku? Jaka jest ich prawdziwa esencja? Ten fundament, na którym wszystko stoi.
Słuchajcie, istnieje pewna definicja, która całą tę skomplikowaną machinę sprowadza do jednego, naprawdę zaskakującego zdania. I my sobie teraz to zdanie rozłożymy na czynniki pierwsze, żeby dotrzeć do samego sedna.
Więc tak, na moment zapomnijmy o wszystkim, co nam się kojarzy z finansami, z ekonomią. Odłóżmy to na bok. Spróbujemy spojrzeć na pieniądze z zupełnie innej perspektywy, która dociera do ich absolutnego, takiego wiecie, najprostszego rdzenia.
Okej, żeby to wszystko pojąć, musimy zacząć myśleć o pieniądzach trochę inaczej. Nie jak o przedmiotach, ale jak o pewnej abstrakcyjnej idei. Wyobraźmy sobie, że to po prostu system punktów.
No i oto ona, ta definicja. Pieniądze to magiczne punkty do kupowania lodów. Wiem, wiem, brzmi może trochę dziecinnie, prawda? Ale kluczowe jest tu właśnie to słowo punkty. To ono uwalnia nas od myślenia, że pieniądz to musi być coś fizycznego, coś materialnego. Nie, to po prostu system taki abstrakcyjny, oparty na zaufaniu i na tym, że wszyscy się na niego godzimy.
Dobra, skoro już wiemy, że pieniądze to punkty, to jaką one właściwie mają moc? Po co nam one? Otóż służą jednemu, bardzo konkretnemu celowi. Dają nam coś, co nazywamy siłą nabywczą.
I ten cały proces jest serio, banalnie prosty. Zobaczcie, krok pierwszy, masz te swoje magiczne punkty. Krok drugi, idziesz i wymieniasz je na coś, co chcesz mieć. W naszym przykładzie oczywiście na lody. I to, to jest właśnie cała istota siły nabywczej. Same punkty, no, same w sobie nie mają żadnej wartości, ale zyskują ją, bo wiemy, że możemy je zamienić na prawdziwe, realne rzeczy. Na dobra, na usługi.
No dobrze, każda gra, każdy system musi mieć jakieś zasady. A ta najważniejsza zasada w tej całej naszej grze o pieniądze jest naprawdę super prosta i bardzo intuicyjna.
Zasada jest banalna. Im więcej tych punktów uda nam się w tym systemie zgromadzić,
tym, no cóż, tym większą wartość możemy za nie dostać. W naszym lodowym przykładzie proste. Więcej punktów to po prostu większa gałka lodów. To jest ta prosta, bezpośrednia relacja, która definiuje, ile co jest warte w tym systemie.
I jak sobie to zwizualizujemy, to wszystko staje się jasne. Jeden punkt – mała porcja, ale pięć punktów to już jest pięć razy większa wartość. I to jest właśnie ta nasza siła nabywcza w praktyce. Kluczowa sprawa jest taka, im więcej masz tych umownych jednostek, tych punktów, tym po prostu masz większy dostęp do prawdziwych rzeczy na świecie.
Dobrze, to podsumujmy to wszystko. Magiczne punkty do kupowania lodów. Im więcej masz, tym większa gałka. Ta definicja, choć brzmi prosto, tak naprawdę zawiera wszystko, co trzeba. Po pierwsze, pieniądz to abstrakcyjny system punktów. Po drugie, jego celem jest siła nabywcza. I po trzecie, podstawowa zasada. Więcej punktów to więcej wartości. Wszystko się zgadza.
Ale ta cała prosta definicja prowadzi nas do, hmm, do naprawdę głębokiego pytania. Bo skoro pieniądze to tak naprawdę system punktów, taka gra, która działa, bo wszyscy się na nią zgadzamy, to od razu nasuwa się jedno fundamentalne pytanie. Kto w takim razie ustala zasady tej gry?